Witajcie na kanale. Dzisiaj jest premiera wznowienie zdrapki Pensja. Ja na dzisiejszą premierę mam dziesięć zdrapek. Zdrapki są po dwa złote. Łącznie wydałam na nie dwadzieścia złotych. Zdrapeczek oczywiście nie wybierałam. I po kolei tutaj właśnie tych zdrapeczek też nie ma. Zdrapeczka ma dziewięć stopni wygranych. Najwięcej e, można wygrać e, siedemdziesiąt dwa tysiące przez trzy lata po dwa tysiące. I zaczynamy drapać od zdrapeczki z numerkiem trzynaście. Zobaczymy, czy ten, czy ta trzynastka przyniesie nam szczęście. I szukamy trzydzieści jeden i dwadzieścia osiem. A mamy jedenaście, pensja dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć obok, trzy i trzydzieści pięć. I niestety pierwszą zdrapeczkę przegraną L A. Odkładam na bok. Następna zdrapeczka z numerkiem dziesięć. Szukamy dwadzieścia trzy, osiemnaście. Mamy napis pensja. dwadzieścia cztery obok, siedemnaście obok, trzynaście, osiem i dwadzieścia. I następna zdrapeczka jest przegrana. F.
A. Następnie zdrapeczka z numerkiem dwadzieścia trzy i mamy trzydzieści jeden, szesnaście, czternaście, osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy i oczywiście napis pensja. Zdrapeczka przegrana, kontrolna F, C. I następna zdrapeczka z numerkiem siedem. I szukamy trzydzieści trzy, jeden, a mamy trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, napis pensja, osiemnaście, dwadzieścia pięć i trzy. No niestety ta zdrapeczka też jest pusta. H, S. Następna zdrapeczka, zdrapeczka z numerkiem dziewiętnaście i szukamy czternaście i siedem. Mamy napis pensja, dwadzieścia, sześć obok, trzynaście obok, osiem obok i jedenaście. No niestety dzisiaj coś te zdrapeczki nie chcą nic przynieść. Kontrolne H, R. Następnie zdrapeczka z numerkiem szesnaście. Szukam trzydzieści jeden i osiemnaście.
A mamy trzydzieści dwa obok, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście obok, czternaście, napis pensja i jeden. No i następna zdrapeczka. Przegrana, kontrolna L, A. I następna zdrapeczka. Zdrapeczka z numerkiem jeden. I tutaj szukamy jeden i dwadzieścia osiem. A mamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia, pensję, jedynka i już jest wygrana. dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy, czyli pod tym mamy dwa złote kontrolne na dwa złote to C, C. Pierwsza zdrapeczka wygrana. I tutaj zdrapeczka z numerkiem cztery, trzydzieści dwa i trzydzieści. I już mamy obok dwadzieścia dziewięć, pensję trzy, trzydzieści jeden obok, jeden i trzynaście. No niestety następna zdrapeczka okazała się przegrana. Kontrolne to L, A. No i już przedostatnia zdrapeczka. Zdrapeczka z numerkiem dwadzieścia pięć. I tutaj mamy dwadzieścia pięć i zobaczymy, czy będzie wygrana. I siedem.
Napis pensja. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem i siedem. I jest wygrana. I dwadzieścia sześć obok. A pod siódemką no mamy zwrocik dwa złote, ale lepsze to niż by nie miało być nic. C, C. I już ostatnia zdrapeczka, zdrapeczka z numerkiem dwadzieścia siedem. I mamy dwadzieścia siedem. Zobaczymy, czy też będzie wygrana. I szukamy osiemnaście. Przerwało mi coś. A mamy dziewiętnaście obok, siedemnaście, dziewięć, trzynaście, dwadzieścia dziewięć i napis pensja. No i zdrapeczka jest także przegrana. Kontrolny S D. I zapraszam na podsumowanie. Na dziesięć zdrapeczek, osiem zdrapeczek przegrało, dwie zdrapeczki przyniosły zwrocik, więc mamy wygraną cztery złote na wkład dwadzieścia złotych, szesnaście złotych jesteśmy na minusie. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje i także proszę o zasubskrybowanie kanału, jeżeli oglądasz moje filmy, a jeszcze tego nie robisz. Będzie mi bardzo miło, ponieważ na pięćset subskrypcji chciałam zrobić rozdanie. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnych filmikach. Cześć!